Dalej nie rozumiem, po co wy tu ze mną jesteście. Musimy ci pomóc wybrać swoją pierwszą furę.
Najlepiej z dużymi siedzeniami z tyłu!
Ogarnij się, psycholu.
Czy ktoś powiedział psychol?
O, pewnie pan sprzedawca. Chcieliśmy kupić samochód.
A jaki samochód?
Młody, pokazuj tu. Znalazł sobie tam jakiś w telefonie. No, takie coś bym chciał.
Co to za trup?
Trup!
Mówiłem ci, Filemonie! Dawaj, to ja teraz pokażę! O, takie coś może!
No to już lepsze, ale dalej trup.
Sam jesteś trup!
Zamknąć mordy. Pan sprzedawca wie lepiej. To co pan nam proponuje?
Na przykład tego wariata.
Oj, to różowy. Mamo!
Oj, młody, na tą bestię nic nie wyrwiesz!
Shut up, kutongęsy.
Więc tak, jaka cena?
Wystarczy, że mi coś pokażesz. O ty z boku. Wystarczy, że pokażesz mi skarpetki.
Serio?
Tak.
Mamo, ja nie chcę tego auta! Milcz, ikro. Fura za free. Dobra, masz.
Ale cudowne.
Co tu się odpierdala?
Chyba czesze jelenia!
Dobra, młody, bierz klucze. Spierdalamy stąd! Mamo, na fotelach jest coś przeźroczystego i klejącego.
To chyba kisiel.
Nie dotykaj tego!